Niektóre tradycyjne rozwiązania nie są wcale złe. Pozwólmy tylko na lepszą ich organizację. Jest taki mały trik w ELO, który pozwala żyć w zgodzie z przyzwyczajeniami lub preferencjami, bo nie trzeba wraz z digitalizacją wyrzucać pewnych nieszkodliwych nawyków do kosza. Można je ulepszyć. Mamy tutaj karteczki w różnych kolorach. Możemy samemu zdefiniować je na przykład według stopnia ważności. Czerwona sprawa bardzo ważna, żółta sprawa w toku, zielona to do akceptacji lub w innych dowolnych kolorach. Ja tutaj dodam zieloną, zostawię wiadomość, żeby zapoznać się z artykułem. Potrzebny zakreślacz? Proszę bardzo. Cyfrowym markerem zaznaczamy na elektronicznym dokumencie tekst, aby rzucał się w oczy. Wybieramy grubość i kolor, aby zaznaczyć dowolne miejsca na dokumencie. Mamy możliwość dodania zwykłej notatki tekstowej. Zrobimy to na innym PDF-ie. Przeglądam dokument i na przykład znajduję grafikę, którą trzeba poprawić. Tekst nachodzi na wykres. Wybieram ikonę notatki tekstowej, wpisuję swój komentarz, hasłowo opisuję problem i zaznaczę jeszcze markerem, aby było wiadomo, o co mi chodzi. A na koniec moja ulubiona funkcja – pieczątka na dokumencie. Tu są akurat te, których najczęściej używam. A tutaj można ją dodać. Tą listę można rozszerzać według własnych preferencji. Są też pieczątki w innych językach. Kiedy klikamy na adnotację, widzimy kto i kiedy ją dodał. Wszystko jednak zależy od tego, jakie mamy uprawnienia. Czy wolno mi je widzieć, czy mogę je edytować lub usuwać. Za każdym razem, kiedy ktoś inny wejdzie na ten dokument, będzie widział mój wpis, o ile ma takie prawo i może dodać swój. Co jest super w tej funkcji? Naklejki, adnotacje innych pracowników nie zmieniają dokumentu i w każdej chwili można je anulować. Dokument jako plik pozostaje niezmieniony. A o tych dokumentach z adnotacjami mogę zawiadomić innych kolegów, na przykład poprzez feed informacyjny. Jak to zrobić, opowiem w kolejnych filmach.